Dlatego, że wiemy, że demokracja to rządy prawa. Kto zabiera niezawisłość sędziom, ten zabiera nam godność osobistą i godność obywatelską. Nie damy zabrać wymiarowi sprawiedliwości jego niezawisłości. I na koniec jeszcze jedno. Jedności prokuratorów.
Polska to my, a nie Petru i jego psy. Polska to my, Polska to my, a nie Petru i jego psy. Targowica! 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 Targowica!
Demokracja! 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 Demokracja!
Targowica! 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 Targowica!
Każdy przebywa przy ołtarzu, modlą koło ołtarza. Skromny panie od pogardy. Proszę Państwa, proszę się odsunąć od osób, które tam stwarzają problemy. Nasi zwolennicy, proszę przejść pod scenę naszą. Proszę Państwa, proszę się cofnąć od tamtej grupy. Proszę Państwa, proszę się wycofać.
Moi drodzy, wracamy w nasze szeregi, wracamy w nasze szeregi. Uwaga! Patrzcie, jakie cwaniaki! Uciekli, pytają, gdzie są nasze jaja. Cwaniaki. Do tego służą miejskie instytucje kultury, które zatrudniają lewaków, żeby za pieniądze podatnika przedstawiały bluźniercze symbole. Patrzcie, zatrudnioni przez Platformę pseudoartyści lewicowi pokazują wam kutasa. Jedziemy z nimi.
Ten jest z nami, hop, hop, hop! Kto tu skacze, ten jest z nami, hop, hop, hop! Kto tu skacze, ten jest z nami, hop, hop, hop! Kto tu skacze, ten jest z nami, hop, hop, hop!
Nie warto, szkoda waszego zdrowia. Nie warto, nie warto, nie są warci waszego
Polska górą! Polska górą!
W poczuciu zgodności z samym sobą uważam, że chcemy wyrazić swój sprzeciw wobec nielegalnej manifestacji środowisk skrajnie prawicowych w sposób bardzo dosadny i konkretny.
Proszę Państwa, proponuję pojednawczo zaśpiewać hymn narodowy. Mam nadzieję, że
Ja wiem, że to się może niektórym nie podobać, natomiast wybraliśmy dosyć mocny...
Państwa do hymnu.
Ale wie pani, można również powiedzieć, że sama sytuacja, że my tutaj jesteśmy, już jest wystarczającym powodem, że oni... Chcieliśmy po prostu dosyć mocno podkreślić to jest jakby swoje niezadowolenie wobec nieuzasadnionego gniewu skrajnej prawicy. No.
Za twoim.
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, tak się Polskę poniewiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, tak się Polskę poniewiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, tak się Polskę poniewiera.
Jedyny urząd, jedyną instytucję, która jest w stanie skutecznie skontrolować władzę. Jeśli pojawiają się pytania, dlaczego Trybunał Konstytucyjny ma wydawać orzeczenia we własnej sprawie, to może zapytajmy odwrotnie. Zrobią z nami co chcą. Jest niszczony Trybunał, jest niszczona służba cywilna, są niszczone wolne media, są niszczone nasze wolności w postaci nadzwyczajnej. Dzieje jako rzecz niewiarygodną i zaprzepaszczanie tego sukcesu, który osiągnęliśmy nie przez ostatnie 8 lat, ale przez ostatnie 26 lat. To powstaje pytanie, co pozytywnego, które dostaną dzieci w rodzinach wielodzietnych, nie będzie nic warte, ponieważ same straty związane ze wzrostem cen, ze wzrostem kosztów obsługi zadłużenia zagranicznego, ze wzrostem wydatków nas wszystkich, którzy kupujemy również towary państwa, czyli zabieraniu mu wolności.
Tak?
Nie było żadnych osiągnięć gospodarczych i nie ma żadnych osiągnięć gospodarczych i niestety obawiam się, że wszystkie wskaźniki, które dzisiaj widzimy gospodarcze,
A przecież oni nie mają zgody na to. Ale co, zgłosili... Ale no właśnie.
Nie, zgodne.
prowadzą do jednego wniosku.
W trybie uproszczonym oni mogą, a nie mogą nam kolidować, ale mogą stanąć obok.
Kosztem naszych kieszeni, kosztem gospodarki, kosztem dobrobytu państwa, kosztem tego wszystkiego, co powinno być żywotnym interesem 38 milionów obywateli, robione są igrzyska polityczne.
Właśnie to jest ten urok, to jest coś, o co też walczymy, żebyśmy mogli się kłócić. Oni mogą, jakby oni nie zgłosili.
Ja już nie chcę wnikać w jakim celu, ale te igrzyska polityczne na pewno prowadzą do katastrofy gospodarczej. W kampanii wyborczej były mówione okrągłe hasła, które ani nie miały wiele wspólnego z tym, co się dzieje obecnie. Spowodował, że telewizja się wcześniej została sformułowana najgorsze instynkty. Najgorsza skłonności prowadzili dialog, zwłaszcza z tymi, z którymi się nie zgadzamy i którzy się z nami nie zgadzają. My nie chcemy likwidować wielkiego demokracja. Którymi chcielibyśmy rząd. Rząd karta jest jedna dotycząca naszych wolności. Warto Zobaczcie, jak podchodzili do sceny i brali te kartki.
Jak było i jak może być. Kupowaliśmy mięso na kartki, mydło na kartki, buty na pogrzeb na kartki. A dzisiaj możemy dostawać Twittera na kartki i telefon bez inwigilacji godzinę miesięcznie. Bardzo proszę, weźcie te materiały i porozmawiajcie, zwłaszcza z młodzieżą, zwłaszcza z ludźmi
Już mamy dwa racje, a więc trzy osoby, piesek. Jeżeli deszcz pada, to znaczy, że deszcz pada, więc musimy pilnować, żeby nie wszystkie stany. Ja już więcej przeciwko demokratycznym obywatelom nie będę głosował. Będę chciał to zmienić i będę chciał przeprosić obywateli za to, że do tego dopuściłem.
Jak pani chce, to ja ich nie będę trzymał z tym banerem, także proszę odejść.
Dzień dobry Państwu, poprzednim razem też występowałem. Wspominałem Orwella, świnie, ryje i koryto. Prezes, prawda, nazwał nas drugą kategorią ludzi. Ja mam lepsze uproszczenie, mądrzy albo głupi, prawda?
Echo zamknęli dziś. Dzień dobry Państwu. Dzień
Jedź do Niemiec! Do Niemiec! Jedź!
Tuska już nie ma! Tuska już nie ma! Tuska już nie ma! Tuska już nie ma! Masz kartkę! Gdzie masz kartkę? Was jest przyszłość!
Że ktoś nas finansuje, ktoś nam płaci, ktoś za nami stoi. Ja zawsze powtarzam, że za mną nikt nie stoi, idei się nie da kupić. Ja bym chciał zadać głośno pytanie. Teraz parę dni temu w Strasburgu było trzech naszych przedstawicieli, którzy rozmawiali z parlamentarzystami i przekazywali nasze racje. Za naszymi przedstawicielami pojechały 4 autokary ludzi. Najpierw byli w Brukseli, później byli w Strasburgu. Jeśli ktoś za nami stoi i ktoś nam płaci, co jest wierutną bzdurą, to kto za nimi stoi i kto płaci za ich wycieczki?
Próbować w domu, sąsiadów. Wiedzą, jesteśmy oszołomami. Ba, czasami ktoś się boi wyjść, mówi, co ludzie powiedzą.
Dzieci na hodować! Biedne dzieci! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha!